Planer czytelnika, czyli szablony do druku dla każdego mola książkowego. Planer nie jest datowany, dlatego już na pierwszej stronie musimy samodzielnie uzupełnić rok, cel czytelniczy i wyzwania czytelnicze. Książki do przeczytania. Możemy uzupełnić tytuł, cenę, czy zostało zakupione i czy książka była przeczytana. Na przykład możemy wpisać datę zakończenia. Książki pożyczone. Tutaj chodzi o książki, które pożyczamy od kogoś lub dla kogoś i czy zostały już oddane. Książki z biblioteki. Tutaj mamy dodatkową kolumnę terminu oddania i ewentualnej opłaty, jeśli zapomnimy oddać książkę w terminie. Różne szablony dotyczące książek przeczytanych. Tutaj na przykład w skali całego miesiąca mamy miejsce na 22 pozycje. Książki przeczytane w skali roku. I tutaj mamy miejsce na 66 książek. Jeśli czytacie więcej książek, jest również szablon uniwersalny, który można dopasować i do miesięcznego zestawienia, i do rocznego. Następnie kalendarz przeczytanych stron w skali miesiąca. Również nie jest to szablon datowany. Musimy samodzielnie uzupełnić dni miesiąca i tutaj wpisujemy liczbę przeczytanych stron w danym dniu. Kalendarz przeczytanych stron w skali roku. To samo, tylko wpisujemy tutaj liczby w roczny kalendarz. Na podstawie tych szablonów możemy sobie zrobić podsumowanie czytelnicze całego roku, ilość przeczytanych książek i stron, które sumujemy pod koniec roku. Cytaty wybrane z przeczytanych książek, do których można łatwo wrócić. Tytuł książki, tutaj mamy miejsce na wpisanie cytatu. Roczny tracker czytania, czyli tworzymy sobie własny klucz, na przykład według przeczytanych stron dziennie lub czasu, czyli na przykład 10-20 minut, godzina czytania. Odpowiednim kolorem zaznaczamy dany dzień, ile udało nam się przeczytać. Szablon recenzji przeznaczony jest dla tych, którzy piszą opinie o książkach. Mamy tutaj miejsce na zapisanie głównych tematów, oceny i naszej opinii. Ostatni szablon to audiobooki. Możemy zapisać, na jakiej platformie był dany audiobook, datę zakończenia i ocenę. Dziękuję za uwagę.